Problem z przekonywaniem wyborców PiS polega na tym, że oni często nie są w stanie przyjąć faktów na temat tego, jak rządziła formacja, którą popierali. Skala tej zdrady interesów zwykłych Polaków jest tak duża, że wielu ludzi po prostu słuchając to nie wierzy. Uważa, że gdyby to była prawda, to wszyscy by o tym mówili. Dwa drobne przykłady. Jedno to obecnie trwający protest przewoźników. PiS próbuje stworzyć wrażenie, że stoi po stronie Polaków. Tymczasem to PiS postulował, żeby otworzyć rynek dla kapitału ukraińskiego bez żadnych ograniczeń. Tą wiosną to jeszcze PiS postulował, żeby niekorzystną dla Polski umowę przedłużyć do przyszłego roku. I jeszcze kilka tygodni temu jeden z polityków PiS-u wpływowych mówił, że ten proces kompletnie nie ma podstaw. Teraz na forum unijnym prezentują, że oni bronią polskich interesów. Inny tego typu przykład to kwestia kopalń. Właśnie w tych dniach przez Sejm, przez komisję przechodzi ustawa dotycząca ratowania górnictwa. PiS jest partią, która zamknęła najwięcej zakładów górniczych. W sumie wyliczyliśmy, że około 14. PiS jest partią, która tak skonstruowała w tej chwili funkcjonowanie spółek górniczych, że one są na granicy całkowitego bankructwa, jeżeli na szybko przez Sejm nie zostanie przeprowadzona kolejna ustawa o dodatkowych pieniądzach dla tej branży. PiS jest partią, która zawarł porozumienia z Brukselą o całkowitym wygaszeniu górnictwa. Jednocześnie politycy tej partii pokazują się z górnikami, świętują Barbórkę, niektórzy z nich wręcz zakładają mundury górnicze. Czy to jest hipokryzja, czy to jest rozdwojenie jaźni? W każdej sprawie samochody, polityka tak zwana klimatyczna, w każdej sprawie suwerenność, kompetencje przesuwane do Brukseli, w każdej sprawie, której nie tkniemy, PiS mówi jedno, robi zupełnie drugie. I zwykli wyborcy po prostu odmawiają uznania tych faktów, ci wyborcy PiSu, dlatego że uważają, że gdyby to wszystko była prawda, to przecież ktoś w mediach by o tym mówił. No, moim zdaniem błąd, który tutaj popełniają, to jest błąd nadmiernie pozytywnej oceny rzeczywistości medialnej. To, co trzeba zrozumieć, to że w niczyim interesie nie jest, żeby przekazać prawdę o polskiej polityce, pokazać, jaka ona jest naprawdę w tej całej jej beznadziejności. To znaczy, że i PiS, i Platforma prowadzą politykę bliźniaczą do siebie podobną, tylko towarzyszy jej zupełnie inna retoryka. To właśnie ta diagnoza, to właśnie zauważenie tego wszystkiego, to jest to, co spowodowało, że my stworzyliśmy Konfederację, która ma być alternatywą i dla PiSu, i dla Platformy, i dla reszty tych partii politycznych, które gdzieś z nimi kontynuują ustawienie polityki polskiej na złych torach. To wszystko trzeba odwrócić, ale najpierw trzeba zrzucić z nich tą zasłonę hipokryzji, za którą oni się chowają.